Dzień dobry, moi drodzy. Długo się nie widzieliśmy ani nie słyszeliśmy. Pani Ola miała przerwę. Zasłużoną. Wypoczęłam sobie. Byłam na plenerze malarskim. Jestem bardzo zadowolona. I taka trochę w innym świecie jeszcze cały czas. Ale tutaj też jest trochę inny świat, więc nie zaburza mi to jakiejś nowej harmonii, którą czuję w sobie. Zobaczmy, co nam chce na ten tydzień przekazać świat, wszechświat, energia, źródło poprzez karty tarota, które są narzędziem. Zawsze podkreślam, żeby takie traktować, że to nie jest żadna wyrocznia. Bierzemy z tego to, co jest dla nas korzystne, pomocne, wspierające, harmonizujące, dynamizujące, to, czego potrzebujemy. To czasami nie jest proste, bo czasami nie wiemy, czego potrzebujemy. Ale dobrze jest wiedzieć, dobrze jest sobie dać ten czas. Może tymczasem jest to 15-20 minut, które spędzacie ze mną. Jeśli tak, to bardzo się cieszę. Warto to sobie dawać codziennie, w tej lub innej formie. Jeszcze tak tytułem komunikatu, to oczywiście odpowiem na wszystkie maile pewnie dzisiaj. Wszystkie czytania, na które czytacie też, czekacie pewnie też będą jakoś niedługo się uruchamiać. Pewnie dzisiaj zrobię parę. No i teraz powinnam przez jakiś czas być w domu i właśnie sobie przypomniałam, że w środę znowu wyjeżdżam. <laughs> Więc nie wiem, czy jeszcze coś wpadnie w tym tygodniu. Może na lato wybierz kartę, zobaczę. Może jutro wrzucę. A jak nie, to po powrocie, bo to nie jest długi wyjazd tym razem. No dobrze. To patrzymy, co nam się tutaj smaży i gotuje w kosmicznym kotle w naszych życiach osobistych, w naszym najbliższym otoczeniu, w tym, co nas realnie dotyka. Taka intencja dzisiaj jest trochę, żeby trochę realnego było. Realne cztery pentakle, bardzo realne, bardzo realny temat. To jest to, co mamy. To jest to, co posiadamy. To jest nasza baza. To jest to, na czym możemy się oprzeć. Czwórka zawsze przywołuje kwadrat lub prostokąt, jak stół, który jest właściwie niewywracalny.
Silna podstawa, stabilność. Ale też z drugiej strony oczywiście wszystko ma swoją, nie wiem czy cenę, ale tą drugą stronę, tak? Którą tutaj jest pewna nieruchomość. To, że zresztą samo słowo nieruchomość, prawda? <laughs> Dom, budynek, tak? Musimy tu być, tak? Żeby mieć pewność, że to jest nasze, to musimy tu być. Możemy rosnąć do góry na przykład, nie? Tak powstały, chyba taka jest, takie jest źródło drapaczy chmur, że na tak małym obszarze, jak się miało, żeby upchnąć jak najwięcej przestrzeni życiowej, czy też przestrzeni do pracy. I stąd pięły się w górę, więc my też się możemy piąć w górę. I to jest z kolei ten archetyp Słońca w Koziorożcu, który jest w tej karcie zawarty. Słońce w Koziorożcu, jak wiecie, znajduje się zaraz po przesileniu zimowym, czyli wtedy, kiedy Słońce jest najdalej na południu, nad zwrotnikiem Koziorożca. I Koziorożec zaczyna się wtedy, kiedy ono zaczyna powoli wracać na północ. Nie? Czyli ma przed sobą pół roku wspinania się z naszej perspektywy północnej na nieboskłon, tak? Coraz wyżej i wyżej następuje południe, aż do zwrotnika Raka, który już za parę dni zostanie dotknięty przez słońce i potem zacznie się znowu jego wędrówka z powrotem w kierunku równika, w kierunku zwrotnika Koziorożca i tak się tutaj kiwamy. Więc może jesteście na początku długiej drogi rośnięcia. Może to jest ten moment, kiedy to mocno czujemy, że przynajmniej długa droga rośnięcia, niekoniecznie ekspansji na boki, tak? Tylko właśnie do góry. Można też się zapuszczać w dół, do korzeni. Jak najbardziej. Jedno z drugim jest bardzo związane. Przecież drzewo, im większą ma masę korzeniową, tym większą może wykształcić koronę. Drzewo nie wykształci wielkiej korony z małych korzonków, bo po prostu nie będzie możliwości odżywienia tego organizmu. Więc gdzieś tu jest równowaga. Poza tym korzenie dają nam jeszcze większą stabilność. 8 mieczy. Królowa mieczy. Dużo intelektu. 10 pentakli. Intelekt być może w służbie właśnie tego, co realne.
Cesarz, kolejna czwórka. Zresztą ósemka też jest trochę czwórką, nie? 2 razy 4. Świat. Bardzo ziemska karta. Znowu realne, realne, realne. Rycerz mieczy. Mamy realne, mamy ziemię, mamy trochę ognia. Ziemia chyba tutaj dominuje. Bo jest silniejsze tutaj wielkie arkanum przy niej. Miecze też są trzy. Bardzo dynamiczne, stawiające pytania, myślę. Bardzo tydzień, tutaj mamy sąd na spodzie, tydzień poświęcony no, strukturze ewidentnie, tak jakby Saturn nam się tutaj pokazywał, ale też bliźnięta. Ósemka mieczy, to jest karta bliźniąt. Możemy tutaj mówić o interferencji, czyli o wielu głosach. O tym, że czasami z szumu jest ciężko wyłapać komunikat. Więc tutaj będziemy chcieli porządkować komunikację. Natomiast bardzo ważne tutaj jest też zobaczenie siebie realnie. Znowu, realne, zobaczenie siebie realnie. Bo osiem mieczy mówi o tym, że nasze widzenie może być nierealne. I zazwyczaj działa to na naszą szkodę. Także ja tutaj czuję, że te miecze mogą nam pomóc się wyzwolić z tych więzów. One po to są. One nie muszą nas ograniczać. Nasze myśli nie muszą nas ograniczać. Natomiast punkt wyjściowy prawdopodobnie jest taki, że nas ograniczają. Może właśnie realne przychodzi po to, żebyśmy mogli trzeźwiej popatrzeć na rzeczywistość, żeby ta zasłona dymna z iluzji umysłu gdzieś tam ustępowała przed właśnie tym, co jest rzeczywiste, namacalne, prawdziwe, stałe, twarde. Nie wiem, czemu tak wisielec mi się trochę tutaj kojarzy, bo taki jest związany, taki jakby nie mógł się ruszyć, jakby trochę dopala, przybity, ale zobaczcie, tu jest mądrość. Ta mądrość gdzieś jest wokół nas, tylko trzeba otworzyć oczy. On ma zamknięte oczy, zaciśnięte. Myślę, że on chce się własnymi siłami wydobyć z tych więzów. A odpowiedzią są narzędzia. Nie wszystko musimy brać na siłę. Spróbujmy znaleźć sposób na wyzwolenie się. Nie naprężać tak bardzo mięśni. Popatrzcie na jego nogi, jakie są całe w węzłach, w supłach, w postronkach.
Mówię o mięśniach, nie? Że są tak napięte. Tutaj potrzebujemy ostrza i zauważcie, że on jest tak związany, że wystarczy przeciąć tą linę w jednym miejscu. Tutaj nie trzeba nie wiadomo jak długiego piłowania. Trzeba dobrze przyłożyć ostrze i ciachnąć to w jednym miejscu. Taka wskazówka, nie? Że wystarczy zdemaskować jedno kłamstwo. Wystarczy przestać wierzyć w jedno słowo. Wystarczy sprawdzić jedną informację. Sprawdzić, nie wierzyć w nią ślepo, nie ulegać podszeptom wyobraźni, tylko ją sprawdzić. I wtedy cała ta misterna konstrukcja tego wiązania, ona pęknie. Ona się sama rozsupła. A osiem mieczy przypomina, że mamy narzędzia, żeby to zrobić. Mamy. Tylko może się tego boimy. Może boimy się tej prawdy. Może gdzieś tam ta iluzja ma w sobie taki element, zwodniczy element, który nas przy niej trzyma. Co będzie, kiedy zobaczymy nagą prawdę? Czasami tak jest, że wolimy nie wiedzieć, nie? <clears throat> Natomiast to nas bardzo ogranicza i najczęściej nawet nie wiemy jak bardzo, dopóki ta lina nie pęknie z tego lub innego powodu. Pamiętajcie, macie narzędzia. Nie? Słowo jest narzędziem, informacja jest narzędziem, opinia jest narzędziem. Zwłaszcza kogoś mądrego. Tak? Jakaś pomoc, nie? Innej osoby może być narzędziem. Ale i my same po prostu przy pomocy odwagi, bo <clears throat> tutaj powstrzymuje nas ostrość miecza, po prostu. To, że my się możemy skaleczyć przy tym, kiedy będziemy, jak sobie wyobrażam, jak ktoś jest taki skrępowany i chce sobie rozciąć tą linę, to może sobie skaleczyć skórę przy tym, nie? Bo nie ma precyzyjnej dłoni, która by jakby wyłuskała tą linę, tak? Ale my sami możemy to przetrzeć, możemy to zrobić powoli. To nie musi być robione szybko. To może być, wiecie, pociągnięcie, pociągnięcie z uwagą, <clears throat> żeby właśnie nie drasnąć się, albo jeżeli już, to zrobić to w takim miejscu, które nie będzie bardzo krwawić, albo nie za głęboko po prostu, nie? Mamy też niesamowitą zdolność gojenia się, więc zaufajmy sobie w tym.
Także tu jest, myślę, potrzeba prawdy. Potrzeba prawdy. Jest Królowa Mieczy, która jest totalnie po stronie prawdy. To może być ktoś, kto nam powie prawdę. To jest tak bardzo, bardzo to pasuje do Królowej Mieczy. Królowa Mieczy jest ogarnięta. Nie będzie nam gadać farmazonów. Nie będzie zmyślać, nie będzie jakichś bajek opowiadać, nie będzie nas łudzić też. Ona potrafi powiedzieć prawdę, nawet jeżeli ona jest bolesna. To jest przykład dobrej przyjaźni. Kiedy ten drugi człowiek mówi nam coś, czego nie widzimy, z miłości do nas, z życzliwości, dlatego, że dba o nas. Ale oczywiście to może być też ktoś, kto to tak walnie prosto między oczy, bez zastanawiania się właściwie, dla kogo to jest. Po prostu widzi i mówi. To jest Królowa Mieczy. Czasami można ją zobaczyć w takiej pozie, jak trzyma ściętą głowę kogoś, nie? Więc ona potrafi być bezwzględna. Ona nie będzie chuchać na nas i dmuchać, nie? Tylko jest tak i tak. Dealuj z tym. Jest taka dość surowa, nie? Wiktoriańska tutaj w tej talii. Czemu ja tej talii tak długo nie używałam? Ona jest strasznie fajna. Ma klucze przy pasie, więc jest tutaj jakaś odpowiedź, myślę, dla nas, nie? W słowach ja bym stawiała na kobietę. Stawiałabym na kobietę, która może być doświadczona życiowo, a na pewno jest szczera, nie? Jak pomyślicie o kimś, kto jest taki szczery, kto mi powie prawdę. Może potrzebujecie usłyszeć coś od tej osoby. I to może dotyczyć waszych zasobów, jak najbardziej, 10 pentakli, waszego stanu posiadania, ale myślę, że nie tylko waszego. To jest jakieś dobro wspólne. 10 pentakli zazwyczaj mówi o dziedzictwie, mówi o czymś, co się gromadzi przez pokolenia. Mówi o zgromadzonym majątku. Ale mówi też o systemach ludzkich, więc też może być tak, że ta prawda dotyczy waszego miejsca właśnie w jakimś systemie, który się samo podtrzymuje, w którym jednostki się wspierają. To są ludzie, do których macie zaufanie. Więc może też trzeba szukać w tym kręgu osoby, która nas jakby przybliży do prawdy, która nam coś odsłoni.
I to wszystko dąży do stabilności. Stabilności i odpowiedzialności za siebie i swój świat. Tu jest taka triada bardzo ograniczająca w pewien sposób, ale ja bym to interpretowała sensownie. Zaraz powiem jak, w sensie, że to nie jest tego typu ograniczenie. To nie jest ograniczenie wynikające z iluzji. To jest ograniczenie wynikające z materii. Z tego realnego, o którym mówiłam na początku, które się nam tutaj pięknie pokazuje. Już tutaj mamy element odpowiedzialności za innych w tej karcie, bo to jest między innymi rodzina wielopokoleniowa, tak? Czyli tworzenie miejsca, gdzie mogą dzieci przychodzić na świat. Co my realnie możemy zrobić, żeby w naszym miejscu, w naszej okolicy, w naszej rodzinie, w naszym domu mogły przychodzić dzieci do świata. Mogły przychodzić wnuki dla tych z nas, którzy są starsi, starsze. Jakie mogę zabezpieczyć tych, na których mi zależy, których kocham? Jak mogę im dać właśnie tą solidną podstawę do rośnięcia? I tutaj odpowiedzią wydaje mi się pewne samoograniczenie, ale samoograniczenie czego? Uwagi. Uwagi i odpowiedzialności. Jaki jest zakres mojej odpowiedzialności za świat? Ja myślę, że powiem Wam tak, po tym plenerze. Byłam w bardzo odludnym miejscu, w okolicach Słowińskiego Parku Narodowego, gdzie, no, że nie ma telewizji, to jest oczywiste. Tam też dość rzadko był właściwie zasięg w telefonie. Internet działał albo nie działał. Ale przede wszystkim w ogóle nie było czasu na to, nie? Bo ja tam malowałam, my wszyscy malowaliśmy, byliśmy ze sobą, piliśmy sobie herbatę, piliśmy sobie kawę, piliśmy sobie różne rzeczy. Było pyszne jedzenie, był ogródek, w którym codziennie rano można było sobie zebrać warzywa na sałatę. I przepiękne, przepiękne okolice, puste, zupełnie puste. Tam nie ma wioski, nie ma człowieka, nie ma gospodarstwa. Dawno nie byłam w tak pustym miejscu, a jednocześnie to było tak pełne, słuchajcie. <laughs> Wzruszam się, jak o tym myślę, jak sobie to przypominam. To było pełne życia.
I tego życia miejskiego, tego życia w zalewie informacji w ogóle mi nie brakowało. I bardzo chcę pozostać w tym stanie, gdzie wiele rzeczy do mnie nie dociera, bo one nie są mi potrzebne. Jak się w sobotę dowiedziałam, co się wydarzyło na świecie, w międzyczasie tak zwanym, to sobie pomyślałam, że ja w ogóle nie chcę do tego wracać. Że tak naprawdę, jak sobie jestem na tej wsi, to mnie to w ogóle nie dotyka. Wiem, ktoś powie, oj, kiedyś cię dotknie, tak? Przecież to ma na ciebie wpływ. No ale jak dotknie, to dotknie. A teraz ja nie mam z tym kontaktu. Ja nie mam na to wpływu. To nie jest w ogóle moje. W ogóle. I nie powiem, co mnie to obchodzi. To nie o to chodzi. Tylko chodzi o to, w co ja realnie znowu, w co ja mogę włożyć energię, żeby życie ukochanych moich osób było lepsze. Żebyśmy mogli żyć pięknie i się rozwijać. Co ja mogę zrobić, żebym ja mogła żyć pięknie i się rozwijać. I tym czymś na pewno nie jest siedzenie na mediach społecznościowych po to, żeby wiedzieć. To nic nie da. Nic. Chyba że, nie wiem, jest się ekspertem międzynarodowym, <laughs> no to wtedy i tak i ma się jakąś realną władzę związaną z tymi rzeczami, które nam się podaje jako bardzo ważne. Ale powiedzmy sobie szczerze, ile z nas ma taką władzę? Jest tutaj jedna taka osoba? Dwie? Może? Nie wiem. Nie znam was wszystkich. Ale ja na pewno nie jestem taką osobą i większość z was nie jest taką osobą. I to nie ma sensu. Tak bardzo poczułam, że to nie ma sensu, a jednocześnie poczułam, jaką ja mam władzę nad swoim czasem. I właśnie, a propos czasu, pentakle to jest też czas. Ja to często przypominam, bo bardzo się mamy taką tendencję ograniczania, że pentakle to pieniądze, nie? To są złote takie monety czy kręgi. Ale to jest też czas. Czas jest jedynym dobrem nieodnawialnym w naszym życiu, czyli jest dobrem najcenniejszym. Co my robimy ze swoim czasem? W jaki sposób egzekwujemy nasz wpływ na życie poprzez czas? Można tak wiele rzeczy zrobić. Ja jestem po prostu w szoku. Jak nie ma tego netu, <laughs> jak nie ma całej tego szumu informacyjnego, jak nie ma tych wiecznych odciągaczy od naprawdę ważnych rzeczy, to dzień jest długi i nasycony, i pracowity, i pełen i wyzwań, i możliwości.
I człowiek wieczorem czuje, że zasłużył na odpoczynek i jest szczęśliwy z tego, co zrobił. I to jest ta władza, którą mamy nad naszym światem, nad naszym życiem. Chodzi o to, żeby być cesarzem, ale rzeczywiście na swoim królestwie, a nie na jakimś wyimaginowanym królestwie informacyjnym. Tak? <clears throat> Myślę, że trochę o tym jest to czytanie. Tak, akurat wpasowując się w moje rozkminy od 2 dni. Ale to też jest tak, że to, o czym ja myślę, to oczywiście wpływa na to, jak ja to odczytuję. A wy sobie z tego bierzcie, co wam pasuje, tak jak mówiłam, a innych rzeczy nie. Ale tu bym, powiem wam, nad tym pomedytowała trochę, nie? Co ja realnie mogę zrobić w życiu? Teraz. Nie kiedyś, nie jak coś tam się wydarzy, tylko teraz. Ale też, jakie są moje ograniczenia? Za co mogę wziąć? Zobaczcie, te koła, one wszędzie się tutaj powtarzają. Tu macie koło, nie? Tu macie koło, tu macie koło. Tu jest tarcza, tu są pentakle, tak? Tu są koła. I one symbolizują to realne, tak? Za co, jaki jest rzeczywiście mój zakres? Gdzie ja mogę sprawować władzę? Nad czym? Za co jestem odpowiedzialna, odpowiedzialny? Tak realnie właśnie. Za co mogę? Na co mam wpływ? I w tym obszarze myślę, że w tym tygodniu można dużo zrobić. I mieć dużo energii i też mieć zwrotnie, bo zobaczcie, wracamy do mieczy na końcu. Zwrotnie mamy bardzo duży impet. Może zrodzić się w nas jakaś myśl, do której będziemy walecznie i bezkompromisowo dążyć, bo taka jest energia księcia mieczy. On jest niebezpieczny, nieobliczalny, bardzo szybki. Więc ja bym się spodziewała też w tym tygodniu, że pojawi się cel, jak błyskawica, nagle, może jakieś olśnienie nawet. I pojawi się wielki impet, żeby do niego dotrzeć. Co trochę jest w opozycji do tej energii, nie? Ale może na przykład nie trzeba będzie aż tak bardzo, bo to no, rycerz chce zmian, rycerz chce się ruszać. Czwórka jest taka bardzo, tu jestem tu, tu rosnę, tu zapuszczam korzenie, mówiłam, nie? Ale może da się to zrobić mentalnie, tak? Może to jest właśnie jakaś zmiana mentalna.
Ja to odczuwam jako zastrzyk energii. Możemy sobie jeszcze wyciągnąć jedną kartę. Mówiłam o 15-20 minutach, właśnie widzę, że już gadam 25. Stęskniłam się chyba <laughs> za wami. Co nam tu wylatuje? No siła, czyli ósemka, tak? Piątka buław, czyli jakieś przeciwności, oczywiście, że będą. Jakby miało ich nie być. Prędzej czy później. A co do tego księcia mieczy jeszcze? Co tu jeszcze powinniśmy wiedzieć o tym księciu mieczy? O co mu chodzi? Czemu on się tutaj nam pojawił? Może to jest jakieś ostrzeżenie też, nie? Żeby nie popadać w skrajności. Ale wiecie co? Nie. Księżniczka kielichów się pojawiła. Czyli jesteśmy na drodze do odkrycia jakiegoś nowego źródła energii, mam wrażenie, nie? Że w tym umocnieniu się przy realnym znajdujemy też dużo siły do tego, żeby w odpowiednim momencie zadziałać i mieć z tego z kolei, zobaczcie, przyjemność. To jest karta zachwytu, otwartości. Trochę brakowało tych kielichów tutaj, nie? Tak surowo jest bardzo w tym czytaniu. Więc to jest na horyzoncie. To jest otwartość na świat, też otwartość na siebie, na własną omylność, ale przede wszystkim to są dobre wiadomości i pozytywne zaskoczenia. Nie? Czyli gdzieś tutaj wyzwolenie z tych ośmiu mieczy, z tej jakiejś iluzji, daje nam i impet do szukania nowej prawdy, i coś pozytywnego na deserek. Nie? Myślę, że starczy. Starczy na dzisiaj, starczy na ten tydzień wrażeń. Zapowiada się bardzo fajnie, bardzo ciekawie, poszukiwawczo, a jednocześnie tak stabilizująco. I naprawdę gruntujmy się. Dotykajmy dużo ziemi, dosłownie. To nie jest obojętne, czego dotykamy, w tym, czego dotykamy stopami, ile mamy kontaktu z ziemią, która jest w tej chwili ciepła. Może trochę mokra, ale ciepła. I dobrze jest sobie z nią pobyć w takim bliskim kontakcie, bo zimą tego nie mamy po prostu. Także chodźcie na boso, idźcie do ogrodu, idźcie na plażę, idźcie do parku, idźcie na trawę. Albo i na błoto, <laughs> jak ktoś lubi. W kontakcie z tym, co realne.
Ja Was serdecznie pozdrawiam. Przypominam, że mam maila. <laughs> Można do mnie pisać helixatar@gmail.com. Widzicie go w lewym dolnym rogu. Znajdziecie go też w opisie razem z innymi linkami do różnych miejsc, w których można mnie znaleźć. Tarotowo i nietarotowo. Także tam też zapraszam. Można mnie trochę lepiej poznać, mam wrażenie, przez te linki. I co? I życzę Wam wspaniałego tygodnia oczywiście. W byciu przy sobie, przy tym, co jest ważne i przy tym, na co rzeczywiście mamy jakiś wpływ. Serdecznie wysyłam uściski. Cześć.